Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj mam coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Google też nie chce podpowiedzieć. No, wygląda, wygląda bogato. No i tak chyba też będzie. Tu jest nierdzewka. Tu jest kawał aluminium. Z drugiej strony jest też kawał aluminium. A więc trochę też waży. Zaraz sprawdzimy sobie. Magnes nie łapie. Kawałek Was jeszcze przetransportuję, żebyście widzieli. zero zero cztery i pół kilo. Nie spodziewałem się aż tyle. No ale ładnie. Zróbmy sobie po osiemdziesiąt groszy. trzy sześćdziesiąt dwa. Teraz mamy trzy sześćdziesiąt dwa. Ja usuwam wagę i widzimy się na podsumowaniu.
Robota fajna, szybka, dopóki ta czerwona maść nie z-, zaczęła się wydostawać z tego. To prawdopodobnie jakieś urządzenie hydrauliczne było. Mm, jakaś pompa czy coś takiego. Wy końcówki filmu nie zobaczyliście, e, za co was bardzo przepraszam. Ale zrobił się tutaj taki bałagan i tak dalej, nie wyglądało to za ciekawie, a więc, a więc nie nagrałem tego. Ale tak, mamy trochę śrub, trochę stali, stali nierdzewnej, no i aluminium, odlew, bardzo fajny korpus. Yy, jakbym wiedział, że tak będzie to wszystko wyglądało i że tak wszystko się tutaj uwali, to chyba bym się nie podjął znowu drugi raz tego. Ale dobra, nie marudźmy, lecimy po wagę i zaraz widzimy się z powrotem. Słuchajcie, rypie mi się waga już totalnie, nie chce mi dodawać. O, coś się tutaj dzieje, coś znika i tak dalej. Ja wiem, tu jest prawdopodobnie akumulator już wyrąbany. Będę musiał zrobić jego regenerację. sto trzydzieści gram po osiemdziesiąt groszy, jedenaście groszy. O, zapisała. Aż dziwne.
Już któryś raz z rzędu liczę. Stal nierdzewna siedemset trzydzieści dwa gramy. W tej chwili po cztery siedemdziesiąt, trzy czterdzieści cztery, trzy sześćdziesiąt pięć. No to już mamy stan początkowy mniej więcej. I teraz mamy przepiękne aluminium, które narobiło tutaj mega bałaganu. dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć gram po sześć pięćdziesiąt w tej chwili. osiemnaście siedemnaście. Super. Dodajemy dwadzieścia jeden osiemdziesiąt dwa. Taki jest wynik końcowy dzisiejszej rozbiórki, a więc trzy z groszami na dwadzieścia jeden jest mega. Pozdrawiam Was i do następnego. Na razie, pa.